Hej, jeśli film Ci się spodoba, zostaw lajka, więc tak dzisiaj przechodzimy sobie do kolejnego opisu aktualizacji jeden kropka dwadzieścia. Już było part jeden, no to teraz będzie part dwa. Przechodzimy do filmu. Właśnie w tej wersji doda-, została też dodana nowa płyta do Minecrafta, która będzie wam leciała w tle, dokładnie Aaron Czerfo, a Relic. No to będziecie ją teraz mieli przez cały film. Bardzo dziękuję, przechodzimy do następnej części filmu. Do Minecrafta został dodany też nowy pasywny mob Sniffer. Żeby, żeby go w ogóle znaleźć, no to on się nie respi sam, trzeba go wykluć z jajka, y, K, które można wykopać z archeologii, o której wam w innym filmie. W Minecrafcie, jeżeli postawi się jajko na bloku mchu, no to ono szybciej rośnie, ale za to na trawie wolniej rośnie. Teraz wam dam przykład, ciekawostka to jest. Bardzo dziękuję. Teraz możecie sobie obejrzeć i teraz przechodzimy do następnej części filmu. Kiedy sniffer wyrośnie z jajka, no i dorośnie, to, to może wyniuchiwa nasiona, które możecie sobie zobaczyć w ostatnim filmie, kiedy, wam, kiedy było opisane większość tam rzeczy. On, i on może te jajka, te nasiona wytropić, ty je zbierasz, sadzisz. Możesz je zasadzić i możesz potem rozmnażać. Zależy, jakie nasiona wydropią, bo to jest ważne, czy tam są dzwoneczki, czy ognisty kwiat. Dziękuję, przechodzimy do następnej części filmu. W tej części filmu pokażę ja, wam, jak sniffer wyniuchuje je nasionka. Bardzo proszę, tutaj macie idealny przykład aktualnie na ekranie. Sniffer kładzie się, jak też już wyczują, wyniuchują i zabiera nasionka. Dziękuję, przechodzimy dalej, gdzie będziecie mogli sobie dalej sobie oglądać snifferka. Proszę bardzo. Następną rzeczą w najnowszej wersji Minecrafta jest nowy blok. Skalibrowany sensor. Kiedy go, kiedy go położę, to wiecie, jak jest normalny sensor, no ten jest trochę inny, bo ten jest skalibrowany. Zależy, jak go ustawicie, w jaki sposób będzie miał dookoła siebie bloki, no to on jest bardziej skalibrowany. Dziękuję, przechodzimy do następnej części filmu. Następną rzeczą w tej aktualizacji są dodanie rodzaje obrazów. Rodzaje obrazów są różne, zależy jaki masz wariant. W E Q na Game Mode da się je zabrać. Oczywiście też jest normalny obraz painting, ale mogą też być wzory kebab na przykład z papryczkami, czy tam jakiś na przykład inny, nie wiem, jaki ma, mam tu mogę dać przykład, nie wiem, jakiś kebab z papryczkami, to już mówiłem. Dziękuję, przechodzimy do następnej części filmu.
Następną rzeczą dodaną w tej aktualizacji jest ustawienie E Q. Na przykład są zakładki takie jak blo-, bloki kolorowe, bloki budowlane, natura i tak dalej. Są na przykład też uzbrojenie, bloki użytkowe i jest zakładka też redstone oczywiście. Ale usunięto zakładkę z alchemią. Dziękuję, przechodzimy do następnej części filmu. Teraz dla odprężenia, o czym głównie jest o, ten drugi filmik z tego, możecie sobie pooglądać sobie słodkiego snifcia, sniff, który, który sobie wchodzi i wącha w normalnym środowisku. Dziękuję. Zaczekajcie sobie do następnej części filmu. <clears throat> Następną rzeczą dodaną w tej aktualizacji są nowe biblioteczki. Jak widzicie na filmie, mo-, są normalne jak biblioteczki, tylko że są puste w środku. A czemu są puste? Bo musimy je wypełnić książkami. Zaraz przejdziemy też do mechaniki ich, co one mogą robić, dlatego zaczekajcie sobie do następnej części filmu. Dziękuję. A więc tak, biblioteczki w, w zasadności, ile mają w środku siebie książek, taki długi sygnał wysyłają, tak jak widzicie na filmie. Wkładamy to, jest jakiś sygnał mało wysłany, a jak jest jeszcze większy, to wtedy jest jeszcze większy sygnał wysłany. Niestety jest maksymalnie do dwóch kratek wysłany, a jeżeli postawi sobie tam dalszy przekaźnik, no to tutaj pociągnie dalej. Dziękuję, zapraszamy do następnej części filmu. Następną rzeczą dodaną w tej aktualizacji jest takie też, że jak postawisz jakąkolwiek głowę moba na blok dźwiękowy i klikniesz na ten blok dźwiękowy, no to słychać jego odgłos. Dziękuję, przechodzimy do następnej części filmu, gdzie więcej Wam pokażę z głową piglina. Następną rzeczą dodaną w aktualizacji jest tutaj, tak jak wszystkimi głowami, że jak się założy się na przykład głowę na, postawi się blok głowę na blok redstone, no to ma animację. Tak samo jest z głową piglina, ale piglin rusza uszkami. Dziękuję i to by było na tyle. Hej, widzę, jeżeli to teraz do tego momentu, no to bardzo Ci dziękuję za takie poświęcenie na oglądanie to, co ja gadam. Bardzo dziękuję Tobie serdecznie. Jeżeli możesz, no to możesz zostawić subskrypcję albo łapkę w górę. Byłoby mi niezmiernie miło. Jeżeli film Ci się spodobał, to można napisać w komentarzu albo zostawić łapkę. Dziękuję i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!